Identyfikator podmiotu SCP-1604. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Z racji rozmiaru SCP-1604 obiekt przechowywany jest na miejscu. 5 km na wschód od obiektu znajduje się niewielki ośrodek prowadzony pod przykrywką stacji badawczej. Zadaniem przydzielonych tam pracowników jest obserwowanie obiektu i w razie potrzeby przeciwdziałanie wtargnięciom. Ruch powietrzny należy koordynować w kooperacji z agencjami lotniczymi, tak by strefa nad SCP-1604 była wolna od statków powietrznych celem zapobiegania kolizji z obiektem. W lokalnej wieży kontroli ruchu powietrznego zakonspirowani są pracownicy fundacji, których zadaniem jest przekierowywanie statków powietrznych zbliżających się do SCP-1604. Opis. SCP-1604 to łańcuch przymocowany do w Grenlandii. Obiekt biegnie przez nieokreśloną długość zarówno w ziemi, jak i w atmosferze. SCP-1604 skierowany jest bezpośrednio na jądro Ziemi i zazwyczaj jest naprężony. Poszczególne pierścienie łańcucha mają około 60 cm średnicy w punkcie najszerszym i najwyraźniej składają się z wysoce podrdzewiałego żelaza. W każdym razie łańcuch regularnie wytrzymuje napięcie ponad możliwości żelaza i ta sama właściwość uniemożliwia fundacji pobranie z niego próbek. SCP-1604 jest przymocowany do bloku nieokreślonych, skrajnie gęstych materiałów, które najwyraźniej całkowicie okrywają SCP-1604 pod poziomem gruntu. W momencie odkrycia owo miejsce znajdowało się 2 metry pod ziemią i zostało odkopane w celach badawczych. Do pierścienia nakrywającego mocowanie przyłączony był prymitywny zamek pokryty niewspółczesną mieszanką betonu, w którym wykryto niezidentyfikowane symbole. Beton usunięto na potrzeby dochodzenia. Okresowo SCP-1604 zostaje na krótko poluźniony, a jego fragment, najczęściej kilkucentymetrowy, będzie wciągany do ziemi aż do momentu, w którym obiekt znów będzie naprężony. Incydenty te zachodzą średnio co 90 minut. Aczkolwiek zarejestrowano dłuższe okresy zachodzenia zjawiska oraz krótsze okresy gwałtownej aktywności. W związku z wynikającym wówczas niebezpieczeństwem obserwowanie rozmiaru obiektu jest ograniczone. Radar przenikający falami Ziemię wskazuje, że SCP-1604 rozciąga się na o wiele dalej, niż wynosi jego dystans działania. Wiadomo również, że obiekt rozciąga się co najmniej poza orbitę Księżyca. Próby obrazowania laserowego i radarowego na dalsze odległości skutkowały nagłym zwiększeniem naprężenia łańcucha, co mogło doprowadzić do powstania niekorzystnych dla natury geologicznej skutków ubocznych.